Cześć, witam Was bardzo serdecznie na kanale Efekt Świadomości. I dzisiaj chciałbym poruszyć temat zarobków na YouTubie. Czy YouTuberzy, bo sam jestem YouTuberem, to jest mój trzeci kanał, czy YouTuberzy robią to tylko i wyłącznie dla zysków i dla pieniędzy? I ja mogę mówić tylko i wyłącznie o sobie, o swoich doświadczeniach, o swoich przemyśleniach i mogę też niejako ocenić na podstawie wycinku informacji, no bo nie znam tych osób bezpośrednio, co inni robią i co mogą potencjalnie myśleć, ale wiem to tylko dlatego, że sam takie myśli mam. Więc jeżeli oceniamy kogoś, to należy pamiętać, że oceniamy także sami siebie, bo skoro myślimy o kimś w danych kategoriach, to znaczy, że sami te kategorie bardzo dobrze znamy, bo je przeżyliśmy. Bo widzicie, ludzie nie są od nas tak różni, jak myślimy. Każdy dąży do tego samego, mamy bardzo wiele części wspólnych. Każdy z nas dąży do miłości, do harmonii, do spokoju, do szczęścia, do tego, żeby wokół nas było dobrze, żeby bliscy mieli zapewniony dobry byt, żebyśmy my byli szczęśliwi i każdemu finalnie o to chodzi. Tyle tylko, że stoją na przeszkodzie pewne rzeczy i tutaj znowu odwołuję się tylko i wyłącznie do swoich doświadczeń, bo tworząc ten kanał, Efekt Świadomości, chciałem i nadal chcę i bardzo mam nadzieję, że będę w przyszłości chciał, żeby to pomogło jak największej ilości osób, żeby jak najwięcej osób przestało być więźniami swojego umysłu, swojej psychiki, swoich myśli i wyszło na wolność niejako, bo jest to cudowne doświadczenie. Mogłem tego skosztować, poczułem to urzeczywistnienie, bo tak to można nazwać, i było to coś wspaniałego. To była wolność od myśli, wolność od ego, wolność od iluzji, wolność od przyszłości, od przeszłości, po prostu zatopienie się tylko i wyłącznie w teraz. Bo zwykły człowiek w większości jest pogrążony niestety w myślach. I tutaj też intencje, które miałem, które mi przyświecały, były jak najbardziej czyste, zakładając ten kanał, ale media społecznościowe, social media ogólnie są tak skonstruowane, że one bardzo mocno oddziaływują na nasz układ dopaminergiczny, czyli po prostu budują w nas takie podniecenie, taką chęć coraz większej rywalizacji, tworzenia większej ilości kontentu plus zarabiania na tym. I zaczynamy wpadać w ten pęd gonienia za cyferkami. Ja też na swoich poprzednich kanałach coś takiego wpadłem. Zacząłem gonić za cyferkami zamiast za jakością i za od serca chęcią pomocy. I w porę to zauważyłem, że jest jakby takie rozszczepienie między mną, bo z jednej strony serce chce przejąć kontrolę, ale z drugiej strony jest umysł, który jest nastawiony tylko i wyłącznie na własne egoistyczne pobudki, na przetrwanie, na to, żeby mi było dobrze. I myślę, że to tyczy każdego z nas, że każdy, nieważne czy jest youtuberem, czy też piastuje inny zawód, czy jest lekarzem, adwokatem, <laughs> politykiem. Wiem, że to jest dosyć ekstremalny przykład, ale wierzę, że tam w nich też są gdzieś dobre intencje, tylko tak bardzo przykryte pod warstwą chęci zdobywania rozgłosu, chęci zdobywania sławy, chęci zdobywania pieniędzy, uznania, że to przyćmiewa te dobro ogółu i ci ludzie po prostu kierują się swoim ego zamiast wybierać serce. I ja też jestem rozdarty czasami między tymi myślami, które tworzą ego, bo trzeba pamiętać, że ego, egoistyczne pobudki są tylko i wyłącznie w naszej głowie, to są tylko i wyłącznie myśli. I w momencie, kiedy medytujemy, to obserwujemy te myśli, jak się pojawiają, jak znikają i bardziej widzimy tą iluzję, która cały czas odbywa się w naszej głowie. Bo to jest nic innego jak iluzja. Bo w momencie, kiedy te myśli ucichną, to głos przejmuje serce. I wtedy nie myślisz o sobie, tylko chcesz pomagać innym. Jest to najwspanialsze uczucie, jakie człowiek może mieć. Żadne egoistyczne zachcianki typu chęć posiadania fajniejszego samochodu, domu, więcej pieniędzy, cyferek, władzy, prestiżu, obojętnie co sprawia, że czujesz więcej dopaminy w sobie, nic się nie równa temu, jeżeli temu, czego zrobisz od serducha w ten sposób. Żadne uczucie ego, mimo że chwilowo daje ci pobudzenie, chwilowo daje ci nawet szczęście, bo to nie jest tak, że ego prowadzi tylko i wyłącznie do destrukcji, tylko też chwilowo daje ci uczucie szczęścia, tylko to nie jest trwałe szczęście, bo zaraz przyjdą obawy, czy to, co zdobyłem, nie wiem, lepszy samochód, dom, czy zaraz tego nie utracę, a może sąsiad ma lepszy dom, może powinienem kupić inny samochód, żeby pokazać się na mieście, może to nie jest wystarczająco to, co mam i powinienem mieć jeszcze więcej, więc powinienem jeszcze ciężej pracować. I to są wszystko zachcianki, które nigdy się nie kończą. Nigdy nie znajdziecie spokoju w tego typu zachciankach. To, gdzie znajdziecie prawdziwy spokój i harmonię, to jest właśnie wasze serce. Jeżeli robicie coś typowo od serca i chcecie naprawdę pomagać, to tego uczucia nie da się zastąpić ego. I ja wiem, że w każdym youtuberze, wiem o tym doskonale, że w każdym człowieku jest ta chęć bezwarunkowej pomocy, tylko ten system trochę prowadzi właśnie do takich patologii. Od początku jesteśmy nastawiani, programowani na to, żeby być maszynkami, robotami do zarabiania, do zarabiania coraz więcej, do osiągania prestiżu, do braniu udziału w tym wyścigu szczurów. I pytanie, czy faktycznie tak musi być? Czy człowiek nie został stworzony do tego, żeby cieszyć się bardziej życiem, żeby spędzać czas z bliskimi, żeby Mieć okazję, żeby kochać, mieć czas na to. Zamiast cały czas gonić, to zatrzymać się i docenić to, co już jest. Ale system nam w tym nie pomaga. Dlatego też ten świat jest odzwierciedleniem ludzkich myśli. Im więcej osób myśli w sposób bardzo egoistyczny, tym więcej osób jest egoistami i tym społeczeństwo jest bardziej egoistyczne. Natomiast wystarczy, żeby kilka osób poszło za głosem serca, przełamało się, pokazało swoją odwagę, dzięki czemu to daje znak do innych osób, że być może da się pokonać tego potworka w postaci ego i można żyć w zgodzie ze swoim sercem. I wtedy nie wiadomo, co się wydarzy. Bo jeżeli pomagasz innym osobom, to te osoby nie dadzą ci zginąć. Jeżeli robisz to od serducha, to prędzej czy później to, co dajesz, wraca do ciebie. I tak to widzę. Tak właśnie widzę YouTube'a, tak widzę tą chęć zarabiania, że jest to pewna odrębna część nas, pewne myślenie, pewna gonitwa, która po prostu jest, ale my nie musimy tego wybierać. Możemy kierować się serduchem i chęcią bezinteresownej pomocy, a potem zobaczymy, co dalej. I dlatego właśnie też ten kanał, Efekt Świadomości, żeby budzić tą świadomość, że nie musimy być swoimi myślami, nie musimy być tą gonitwą, tym wyścigiem, że możemy się zatrzymać i dostrzec to, co jest w życiu najważniejsze. Bardzo dziękuję za ten materiał, pozdrawiam. Jeżeli Ci się podobał, to proszę zostaw subskrypcję na tym kanale, pozwoli mi się to rozwijać. Zostaw łapkę w górę. No i do usłyszenia. Cześć.